Najpierw powiemy Shalom Aleichem i wszyscy zaśpiewamy, tak jak zazwyczaj. Potem pobłogosławimy dzieci, umyjemy ręce i odmówimy kidusz, pijąc wino i sok z winogron. Pokroimy chałkę, żeby uświęcić ten wyjątkowy dzień, dzień szabasu.
Jeżeli wejdzie się w tą bańkę do środka, to nagle człowiek czuje się bezpieczny. Jest w środku i nie widzi tego jako jakiegoś zbioru zakazów, tylko widzi to jako zbiór zasad, które nas chronią przed tym światem, który jest przez cały tydzień.
So I'm taller than
Dzieci, umyjcie ręce.
Nagle jest czas, żeby z tym dzieckiem porozmawiać. Mąż nie będzie siedział na e-mailu, którego nie skończył, bo nie wolno pracować, nie wolno płacić, nie wolno dotykać nawet pieniędzy. I jest to coś, co wydaje mi się, że czasami nam brakuje. W judaizmie rodzina to jest centrum wszechświata. Zresztą tak jest napisane w Torze, w Biblii, w świętych pismach. Idźcie, mnóżcie się. Widać to dzisiaj w dzisiejszym społeczeństwie. Ojcowie zajmują się dziećmi, ojcowie przewijają pieluszki, wstają w nocy, opiekują się swoimi żonami, są ciepli, dobrzy. Widzę, że jest taka duża więź między mężami a żonami w Izraelu.
Okay, Shiran, you're next.